Tym galonem barykady planetę ognia opływamy. Nic nie widzący, niewidoczni, przejrzyste cienie dni. W popiół plusz się zapadamy, w który zmieniły się pokłady. Niebo się coraz wyżej złoci, okręt nabiera krwi. Unoszą nas ceglane fale 15-letnich kapitanów spełnieni marzeń o podróżach, nietknięty stopą świat. I byle prędzej, byle dalej, wczepieni w burty potrzaskane, nim całkiem ciało się zanurzy w ciszę bezdenną lat. Map popalonych czarne ptaki krążą dookoła gniazd bocianich, z których nikt nie zawoła ziemia, by zerwać nas ze snu. Inne dziś nas prowadzą znaki, my już dla świata niewidzialni i jeden tylko zbudzi hejnał żelazne kule głów. Tu bylec się perłami poci, tam gdzie zielona i głęboka rzeka wśród palm leniwie gada, że nadpływamy my. Niosące w darze huki pocisk, śmierć niezawodną w mgnieniu oka, z którego cała nam wypadła planeta grudka krwi. Tu bylec się perłami poci, tam gdzie zielona i głęboka rzeka wśród palm leniwie gada, że nadpływamy my. Niosące w darze huki pocisk, śmierć niezawodną w mgnieniu oka, z którego cała nam wypadła planeta grudka krwi.